Dzień dobry. Ponownie mamy kamerę, mamy naładowaną i w tej chwili będziemy szli do bramy Brandenburskiej. Z tą panią. O właśnie.
A widzisz, że tam jest ludzi? Idziemy.
Widzę, ile ludzi. Idziemy powoli.
Let's go. Jak jest po niemiecku idziemy?
O, get right.
Tak?
Get right? Nie wiem. Przechodzić. Tutaj mamy ambasadę.
To idziemy tą aleją? Nie.
Mamy ambasadę włoską.
Mijaliśmy brytyjską, tu jest niemiecka.
A też zrobimy have a look, o, na brytyjską. O. Zakaz wjazdu, słupki. O, i tu jest brytyjska. I jest fajny balon. Die Welt. Na uwięzi.
My tu przechodzimy, idziemy aleją?
Może być prosto. Idziemy prosto. I tu mamy przystanek właśnie, tam widzisz.
Tu mamy eskę, tak?
Tak.
Tak.
SK.
I my musimy wsiąść po drugiej stronie.
Słuchajcie, moi drodzy, od wysiadki na Alexanderplatz obeszliśmy Checkpoint Charlie, wieżę telewizyjną, do tego katedrę, do tego piwo za 4,40 Warsteinera pół litra. I o wszystko opieprzyliśmy, można mówiąc kolokwialnie, w 2 godziny.
Hotel Radisson.
Także... O, sorry, jeszcze Hotel Radisson, dokładnie, z największym akwarium świata. Także, gdzie żyje ile? 1500 ryb różnych, egzotycznych. Nie skalarków. Idziemy. Multikulti. Sorry. Napawajmy się tą chwilą. Jesteśmy.
Jest Akademia Sztuki?
Proszę?
Akademia Sztuki to jest?
Tak. Kunst to jest sztuka, dokładnie. Pokażemy właśnie Akademię Sztuki. O. Ambasada brytyjska, amerykańska, sorry. Tam była brytyjska.
Tu mamy francuską. Tam była włoska. A tam jest piękna wieża telewizyjna. Wszystko mamy w zasięgu. Zobaczcie, tam byliśmy. Pod samą wieżą byliśmy. 2 godziny sobie przeszliśmy. Powoli, powoli. Zupełnie powoli. Naprawdę super.
Proszę, wieżę mam.
Widziałem, proszę pani. Ta pani robi też teraz zdjęcie wieży. Ten dźwig może nie najpiękniejszy.
Tak, tak. W każdym mieście
Hotel Adlon.
nie pojedzie przez problem Remontowane. Latarnia są piękne.
Pani mówi, że latarnie są piękne. Patrzymy. Fontanna, słychać pewnie. Orzeźwienie. Idziemy dalej.
Tak, żeby zrobić zbliżenie na ten na górze.
Dobrze. I co? Wycieczka jednodniowa. Praktycznie rzecz biorąc Flixbusem z miasta podziemnej pomarańczy, stolicy podziemnej pomarańczy, jakim jest Poznań. 179 zł na osobę. Powrót 150. Plus 100 euro na dwie osoby. I jeszcze nam 60 zostało. A ważne jest podkreślenie faktu, że kupiliśmy bilet za 9 euro i ten bilet obowiązuje na wszystkie państwowe linie autobusowe, kolejki, czyli RB, Eski, poza Flixbusem, bo Flixbus, czyli Flix generalnie rzecz biorąc jest prywatny. O, przechodzimy. Pani mówiła, że jest dużo ludzi, a tak się okazuje, że nie ma tak dużo ludzi. Wiem, za plecami. Tak właśnie. Jedziemy dalej. Nie wiedzieć dlaczego, ale bardzo dużo się słyszy w Berlinie mowy włoskiej.
Idziemy do punktu informacji?
Idziemy, idziemy, idziemy. Nie, chyba że jakieś tam bilony czy coś.
No to zobaczymy, może są jakieś ciekawe.
Idziemy do punktu informacji. Pani mówi, że idziemy, to idziemy. Tak, w Pradze było fajnie. Punkt informacji, także tutaj też.
Tu są fajne takie.
No, to idziemy.
Tak
Ramit.
Sorry, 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 it's not finished right.
No? Okay.
I teraz? Do anioła. Tak?
Bundestag. Pan poprosił, żebyśmy nie kręcili, w związku z powyższym się musieliśmy tylko dostosować. I teraz będziemy zobaczyć, jak wygląda parlament. A, to później idziemy kawałek dalej, dokładnie tak.
Tak. Z tej perspektywy.
O, tam widzieliśmy.
Kuźwa, no robi wrażenie. Tutaj wyjdę tak, żeby widać.
O, anioła widać. Już widać anioła. Mam nadzieję, że będzie go widać. Później ewentualnie tak czy tak pod niego podjedziemy. Ambasada amerykańska. No to jest tył. I widać wieżę telewizyjną. O, idzie sympatyczna pani. Idziemy zobaczyć tam. Tak, tam masz anioła.
O, i anioła.
I teraz pytanie, chcesz pieszo, czy chcesz podjechać?
To my idziemy tam. Możemy iść z buta, to jest blisko. To trzeba przejść.
No dobrze, no to przechodzimy tu.
Cień. Na cień.
A jeszcze Bundestag idziemy zobaczyć sobie. Idziemy.
Ale nie będziemy wracać tam to? Bo pojedziemy.
No będziemy, się cofniemy. No to możemy się, okej, to możemy iść na autobus później. Dobrze, chodź.
O.
To idziemy pieszo i wrócimy.
Anioł jest anioł.
Pani chce anioła zobaczyć i koniec.
Jest słońce, tym bardziej było napisane, że w słońcu jest po prostu the best.
W słońcu się go ogląda. No to co? To na razie mamy koniec z relacji z tego miejsca i zobaczymy, może się cofniemy do Alexanderplatz, a może nie, zobaczymy.
Pięknie wygląda. Pięknie wygląda.
Hast viel geweint, im Geist getrennt. Im Herzen.